Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza, moi drodzy. Zanim zaczniemy, mam dla was dwie w sumie ważne informacje. Po pierwsze, do 10 lipca w moim sklepie sklepiaj.pl wydłużył się nowy drop, więc jeszcze jeżeli nie zdążyłeś w czerwcu ogarnąć sobie właśnie czegoś z nowego dropu, to zapraszam cię serdecznie właśnie teraz. Link w opisie. Do 10 lipca jest w tym momencie przedłużony nowy drop. Tam wiecie, bo wybiorę jedną osobę, która tam spędzi ze mną cały dzień i tak dalej. To tak przypominam, a w razie tego. I bardzo ważna druga informacja. Planuję zrobić maraton z mapek od widzów. Namnożyło mi się tych maili niesamowicie dużo. Chciałbym zrobić naprawdę konkretny maraton, nawet kilkudniowy, po 2-3 mapki na przykład, czy coś. Ale potrzebuję do tego twojej, dokładnie twojej pomocy. Przede wszystkim mam dwa warunki, które musicie spełnić, żeby ten maraton mógł powstać. I to jest ale no szalenie ważne. Pierwsze, przede wszystkim pod tym odcinkiem musicie zostawić łapeczkę w górę. Minimum 10 tysięcy łapeczek w górę tutaj musi być pod tym odcinkiem i zabieram się za maraton. Normalnie, obiecuję, nie ma to tamto, będzie robione. Druga bardzo ważna rzecz. Każdy z was musi zostawić subskrypcję. Każdy, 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 każdy. Czy masz kanał założony, czy nie masz kanału założonego, czy już subskrybujesz, czy nie subskrybujesz, każdy musi założyć kanał i zasubskrybować, kliknąć dzwoneczek, żeby tam powiadomienia wszystkie oznaczyć i tak dalej. Piszcie to też w komentarzach, żeby wszyscy widzieli, że trzeba dobić 10 tysięcy łapeczek i subskrypcji i wszystko. I będzie maraton z mapek od widzów. Tyle. Nie daję wam żadnego limitu. Zobaczymy, jak to mniej więcej pójdzie. A teraz, moi drodzy, przechodzimy już do odcinka, więc wlatuje intro. Dzień dobry jeszcze raz. Gdzie jest Minecraft? Tu jest Minecraft. Halo? Halo? Bo ciemno, nic nie widzę. Halo? Minecraft? O, dziękuję. <laughs> No, panele, jak widzicie, już zresztą też wróciły, także lecimy z mapencją, zobaczymy, jak to wam pójdzie z tymi łapeczkami i szubami i tak dalej. Dobra, lecimy w takim razie. Bęk! Witaj na mojej mapie. Dobra, no i fajnie, no to mamy, ja sobie tutaj podgłosie troszeczkę elegancko. Tu na koniec, to nie, to nie, to nie. A, czy ja nie wiem co gdzie jest? Okej, dobra, no to idę po prostu po kolei. Pyk. O autorze. Jestem z Wielkopolski, przechodziłeś już moją mapkę, którą kiedyś wysłałem. Mam 15 lat, mam na imię Kacper. Kacprów, którzy mają 15 lat, bardzo dużo już mapek przechodziłem, więc nie mam pojęcia, którym z nich jesteś, ale pozdrawiam cię serdecznie. Mapa ma fabułę, mapa była testowana, czytaj uważnie, co pisze, co jest napisane, a dobrze, będę czytał. Zasady Game Mode 0, pokojowy, nie oszukuj, nie niszcz bloków, baw się dobrze, postaram się jak najbardziej i pyk, lecimy. Mapka, dom w remoncie, dokładnie tak. Fabuła, wejdź na płytkę, tutaj nic nie mamy, dobra, wchodzimy na płytkę, o mój Boże. Jesteś w trakcie budowy własnego domu. Firma, którą zatrudniłeś, zakończyła swoją działalność i nie zdążyła wybudować całego domu. Postanawiasz wziąć sprawy w swoje ręce, ale Ale lecz niestety zabrakło ci materiałów na budowę jednego pomieszczenia, jak i górnej części domu. Twoimi zadaniami będzie dostać potrzebne materiały, aby dokończyć budowę domu. Ważne, czytaj uważnie wszystko to, co piszę oraz wykonuj zadania po kolei. Nie czepiajmy się tego, jak to jest napisane. Powiem ci tak, jak na 15 lat mógłbyś tutaj, że tak powiem, bardziej się przyłożyć do części gramatycznej, ale nie jesteśmy w szkole, są kuźwa wakacje, więc nie zajmujemy się takimi pierdołami, ale podszlifuj, tak tyciu, tyciu. Okej, lecimy. Zadanie pierwsze, udaj się do kuchni po jedzenie. Dobra, uwaga, dom w budowie, ta, no to tu dziura w ogóle jest tak. A mam kuchnię? Mam kuchnię, dobra, mamy jedzonko, elegancko. Co my tutaj mamy? Pyk. Udaj się na nieskończoną część budowy twojego domu i wejdź po drabinie. Pomieszczenie bez drzwi. Pomieszczenie bez drzwi. Nie, wait. Udaj się na nieskończoną część budowy twojego domu. A, czyli że tutaj, okej. Pomieszczenie bez drzwi to było tutaj w sumie, tylko tu była dziura po prostu. Okej. Uwaga, dom w budowie, tak, tu można wypaść w ogóle. No, widać, że tu jeszcze dużo roboty potrzeba, nie? Dobra, co mamy tutaj? Ech, tak daję, nie dokończyli mi domu! Teraz ja muszę udać się po materiały. Zadanie, udaj się do twojego dziadka. Dobra, do mojego dziadka. Mój dziadek jest gdzie? Wait, no bo jest udaj się do twojego dziadka, ale gdzie jest mój dziadek? Dobra, schodzę może po prostu, żeby nie zyskać. Dobra, nieważne, pyk. A w sumie czekaj, jeszcze sobie zobaczymy, co mamy tutaj. Tu jest jakieś easter eggi, coś, nie? Muszę poprzeglądać po prostu, bo... O. A nie, to było, udaj się do kuchni. Dobra, to ja tu byłem na początku, dobra. Pyk. Handlarz Mirek, dom dziadka, właściciel kopalni, kopalnia, wiosna widmo. What? A nie wioska widmo powinno być bardziej? Nie, tu jest wioska. Aha, wioska widmo, wiosma widmo. Dobra, nieważne, to w końcu nie wiadomo, czy to jest wioska widmo, czy wiosma widmo, ale okej. Tu mam kopalnię, dobra, to w takim razie, bo tam mamy skrzyneczkę za domem, ale to na razie się tym nie będziemy zajmować. Lecimy w takim razie do dziadka, czyli tutaj przed siebie, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo. Uuuu. Okej, dom kolegi, dom dziadka w tamtą stronę, dobra, idę, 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 idę. Uwaga, most w budowie, przejście nieczynne. O nie, parkour! Ech, znowu robią ten most, muszę się przedostać jakoś na drugą stronę. A, to dwa razy kliknęło. No tak, bo tu są ten, dobra, okej. I tu mam chyba spawn pointa i lecimy w takim razie, muszę się przedostać na drugą stronę mostu w trybie park. Dobra, zobaczymy, czy jest keep inventory. Jest keep inventory, czy spawn pointa miałem, tak jest, miałem, bardzo dobrze. Wiecie, bo to trzeba zawsze przetestować takie rzeczy, nie? Czy są, dobra. Hops, okej, jestem, hops. A ja wiecie co, ja bym sobie tutaj ze spawn pointował, bo ja coś czuję, że o, a jednak, o, Ho, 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 ho! No to ładnie, dobra, okej, dom dziadka. No to idziemy w takim razie tam. Proszę pukać dom dziadka. Puk, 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 puk. Dzień dobry. Okej, cześć dziadek, potrzebuję twojej... Dziadka nie ma w domu? Dziwne, przecież zawsze mówił, jak gdzieś wychodził, ale widzę, że zostawił kartkę jakąś. Okej, dobra, tu mamy jakąś karteczkę. Przeczytaj list od dziadka, a następnie udaj się w miejsce, które jest napisane w liście. Dobra. Do mojego wnuka.
Cześć, wnuku. Niestety musiałem opuścić mój dom na parę dni, ale słyszałem od mamy, że masz problemy z budową domu. Podpowiem ci tyle. Udaj się do kopalni, a później będziesz sam wiedział, co robić. Proszę cię o opiekę również nad moim domem. Pozdrawiam, dziadek.
No to idziemy w takim razie do kopalni, tak? Do kopalni, czyli ja muszę wracać całą drogę teraz, kuźwa, do kopalni, ej. Tutaj nie mam iść chyba, nie? Bo tam jest, to jest w sumie, to nie, to podejrzewam, że będzie coś innego. Czyli ja teraz to mam wracać przez ten, czy mogę przejść tędy w sumie? Chyba mogę przejść tędy, co nie? No nie będę znowu parkura przechodził, bez przesady. Dobra, musimy się tutaj wrócić, idziemy do kopalni. Zobaczymy, ile w ogóle mi ta mapka zajmie, bo nie wiem sam nawet. Ej, dobra, kopalnia, kopalnia, kopalnia. Pęk i tutaj. Potrzebuję klucz. Udam się do mojego kolegi. On na pewno będzie wiedział, co zrobić. Zadanie, udaj się do kolegi. Do kolegi, a będzie napisane, że do kolegi? Dom dziadka, kopalnia. A, dom kolegi, no tak, faktycznie, okej. I dobra, i dom kolegi po lewo, dobra. Kolego, kolego, nie mam pojęcia, jak masz na imię, ale kolego, kolego, pomóż mi. <laughs> O, co tu się... Rozwaliło się tu. O, co? O, tu jakiś a nie, bo tutaj jakieś będą rzeczy, dobra, okej. Dom właściciela, kop. Kop, pukać zanim się wejdzie. A, właściciela kopalni, pukać zanim się wejdzie, tak. Puk, puk, puk. Puk, puk, nikogo nie ma. A! O, pułapka! Okej, dobra. Poczekaj. Drzwi się same otworzyły? Dziwne, sprawdzę to. Za kogo ty się uważasz, że sam wchodzisz do cudzego domu? Ale proszę pana, ja chciałem tylko klucz do kopalni. Ha, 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 ha. Teraz nie masz ani klucza, ani nic. Za karę będziesz siedział tu do śmierci. Ha, ha. O kurczaki! Muszę się <laughs> jakoś stąd wydostać. Zadanie, ucieknij z tego domu. Okej. Tam coś jest. Aha, wooden pickaxe. A! Tak jest. Wydostałem się. Haha, ne, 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 ne. <laughs> Okej, o jest. Ścieki, może znajdę drogę do wyjścia. Dobra, lecę, lecę, lecę. Co my tu mamy? Nic. Dobra, lecę dalej. Ale tu śmierdzi, ja pierdzielę. Co? Dzień dobry. Ja tylko przechodzę. Tak, ja tutaj mieszkam już 10 lat. To są moje kanały. Ja o nie dbam. To bardzo dobrze, że o nie dbasz. Trzymaj w prezencie. Na razie. Okej, co my tutaj mamy? Tutaj...
Nie wiem czemu zaczynam od razu szukać guzika, nie? Serio, to jest z przyzwyczajenia po prostu chyba, ej. Patrz, znalazłem guzik! Aaaa! Udało mi się zwiać, lecę do kopalni. Tam chyba nawet może była jakaś instrukcja, ej, musisz znaleźć guzik albo coś, a ja znalazłem guzik takiego po prostu, no. Dobra, co mamy tutaj? Co za dziwna skrzynia, sprawdzę ją. <gasps> Mamy dźwignię do kopalni, proszę ja ciebie. A, czyli byłem tutaj. Okej, teraz mnie teleportowało tutaj. No i fajnie, to dobrze, że ja wcześniej nie stawałem na te płytki faktycznie, bo często, często psuję mapki, jak tak robię nie po kolei, ale spokojnie, spokojnie, dobra. Pyk, pyk i wchodzimy do kopalni. Labirynt, muszę znaleźć dobrą drogę do kopalni. O nie, dobra, idę w tą stronę. Może tak tędy, nie? Tak, tutaj, tutaj i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj. No! Zła trasa, zła trasa. Nie, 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 nie. A, jestem! Gratulacje! Właściciel kopalni. A, to że tu do właściciela kopalni mogę iść? Pyk! O mój Boże. Stać! Kopalnia jest zamknięta. Ale dlaczego? Ja potrzebuję materiału na budowę domu, ponieważ występują tam zjawiska paranormalne. Ale jeśli załatwisz klucz od właściciela kopalni, to cię wpuszczę. Okej, nie ma sprawy, zaraz jestem. Tylko pamiętaj, możesz już tutaj nie wrócić. A, i ani słowa nikomu, kto cię wpuścił. Okej, okej, zadanie: udaj się do właściciela kopalni. Aha, bo tam to było, okej, dobra, dobra, teraz dopiero idę do właściciela kopalni w takim razie. Alright, alright. A, i tutaj wychodzę z studzienką. <gasps> Secret przejście! Nawet nie widziałem. Okej, do właściciela kopalni. Też ta wprost. Dobra, dobrze, że są kierunkowskazy normalnie, bo to... Czy tam drogowskazy. Właściciel kopalni w lewo, dobra, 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 dobra. Ale ja byłem tutaj już przecież u niego. Nie, czy tu był dom kolegi w ogóle? Wait. Aha! Ja miałem iść do kolegi, a ja poszedłem do właściciela kopalni. God damn it. Poczekaj, to idę zobaczyć, co u kolegi. Bo tutaj zalane było i ja nie zwróciłem, że tam jest, nie zwróciłem uwagi, że tam jest dom. Totalnie. Totalnie, nie ogarnąłem. O, tu jest. Tu wrzuć trawę. O Jezu, czekaj, bo tu jakieś jeszcze zadanie. Witaj Adamie, potrzebuję twojej pomocy. Nie mam klucza do kopalni, czy pomógłbyś mi? Jasne, tylko musisz zebrać dla mnie trawę z łąki, która jest za domem, oraz ściąć dwie brzozy, które są w sadzie. Następnie wrzuć wszystko obok Łoskej? Okej, nie rozumiem. Dobra, nie ma sprawy, już się zbieram do roboty. Siekierę i nożyce do trawy masz w skrzynce na dole obok biblioteczki. Tutaj? Tutaj, dobra. No i teraz dopiero rozumiesz, tutaj mam... Czekaj, nie, to nie. Brzozy i ten, tak? Brzozy i trawa za domem. No to tutaj, pa, dwie brzozy, pyk.
Widzisz, ja nie po kolei zrobiłem, no. I proszę bardzo, trawa tutaj, rozumiesz, będzie zebrana. Nie wiem, ile tej trawy miałem zebrać, powiedzmy, że tyle starczy. Mam już. I teraz wrzucamy. Cyk, cyk. Okej. No i super. Klucz masz w ostatniej skrzynce po lewej stronie. Zadanie iść do kopalni. O, czekaj, w ostatniej skrzynce po lewej stronie, dobra. A i tu mam łódeczkę, proszę ja ciebie, żeby się wydostać stąd szybciej. Patrz, patrz, patrz. Pyk, niu, bo tu jest rzeczka, rozumiesz, trzeba przepłynąć. Dobra, ale w tym momencie mam zarówno klucz, jak i tego. Czyli zrobiłem i to, i to już, w razie czego, nie? Tak, tylko że po prostu troszeczkę nie po kolei. Faktycznie porąbało mi się, przepraszam, ale teraz mogę wrócić z powrotem tutaj, żeby nie iść labiryntem, bo po co? Mam klucz. Czy to jest ten klucz, czy to jest tamten klucz, to nie ma znaczenia. Oszukamy ziomeczka, nie? Dobra, no i mam klucz, nie? Dobra, super, fajnie, pyk. I teraz proszę ja ciebie, lecimy do kopalni. Okej, jesteśmy w kopalni, wsiadamy w wózeczek and let's go! Adventure! Także jakoś super tragicznie tego nie zrobiłem, ale i tak o nie, tory! A! Oj, no i spadłem. Muszę stąd jakoś wyjść. No jak zwykle, bo to mapa Escape to taka jest, wiesz, rozumiesz. Uuu. Okej, czy to jest... Wait. To mnie zabije, co nie? Nie, moment. Spawn point. Sprawdźmy to. A, i to mnie teleportuje. Okej, tylko że ja tutaj nie mam jak... A nie, mam jak przeskoczyć w sumie. He! Dobra. Na czarne muszę w takim razie. Czyli to jest tak jakby ścieżka, tylko że tamto to jest... He! Dobra. Dobra. Mamy to. Je! Ta kopalnię muszę sobie już odpuścić. Wiem, udam się na wioskę. Dobra. Nie wiem dlaczego nasz bohater stwierdził, że uda się na wioskę, ale okej. Czy to będzie ta... Tak, to będzie ta wioska. To jest wioska widmo? Nie, bo tu jest taki ziomeczek. Witaj w wiosce Nitaunów? Kuźwa mać. Dzień dobry. Nie ma tu żadnej płytki, więc... A nie, jest, przepraszam. Witaj. Poszukuję kogoś, kto mi pomoże w znalezieniu materiałów na dom. Witamy, przybysza. Jeśli szukasz kogoś, kto ci pomoże z budowaniem domu, to udaj się do domu numer 35. Okej, dzięki za pomoc. Nie ma sprawy. Bo chciałem po prostu się jakoś ten... Dobra, 35, 35. Sklep Mirka Handlarza. Kuźwa, normalnie. Czyli 30... A tam jest wioska widmo. Uuu. 35, 35. Tu jest 35. Okej, dzień dobry.
Okej. Moment, moment, moment. Witam. Słyszałem, znaczy witaj. Słyszałem, że możesz mi pomóc w dokończeniu mojego domu. Witaj. Tak, mogę dać ci materiały na materiały. Namiary na materiały. <laughs> Ale musisz zrobić pewną rzecz dla mnie. Okej, jaką? Będziesz musiał dostarczyć oto tą rzecz do wioski Widmo. Dobra, dostarczę. Na dostarczenie masz 2 godziny, inaczej będziesz miał kłopoty. No to lecę na pełnej! Słońce zachodzi? Nie, dobra, słońce stoi w miejscu. Dobra, czekaj, wioska Widmo jest tam. Dzień dobry. Dzień dobry. Tu jest czarno. Tu jest Dalej? Chyba dalej muszę iść. Idę dalej sobie przez las. Uuu, tu jest creepy. No to jestem, teraz tylko dostarczyć diament. Zadanie, wrzuć diaksa w zaznaczonym miejscu. Idź na koniec wioski, miejsce zaznaczone tabliczkami. Right? Chyba tutaj, nie? Ta, tutaj, tu wrzuć diaksa, dobra. A, dobra. Okej, świetnie, udało ci się dostarczyć diament. Teraz zbierz warzywa z szklarni i wrzuć je do zaznaczonego miejsca. Proszę bardzo. Wszystko trzeba zebrać. O, no i dobra, i co teraz? A, jeszcze tamto. Hej, hej. Dobra. Tu jeszcze, kurde. Dobra, wrzuć. Proszę bardzo, nie ma problemu, proszę bardzo. Pyk. O, wrzuciłem jedno. <laughs> Świetnie ci poszło. Aby dostać materiał na budowę twojego domu, udaj się do sklepu u Mirka. Tam znajdziesz wszystko, co potrzebne. Dobra, bardzo fajnie. Czekaj, to sobie tam weźmiemy. Pyk, pyk. Do Mirka, do Mirka. Mirek! Mirek, I need your help. We mnie tutaj ten. Wow, shit. Dzięki za przejście mojej mapy. Aha, to koniec było. Do Mirka musiałem po prostu iść, żeby mi materiały dał. Ale ja nie wiem, co dalej. Czy ja już dostałem te materiały, czy nie? Czy dokończyłem mój dom, czy nie? Mam nadzieję, że mapka się spodobała, ocenię w skali 1 do 10 oraz wysłać mapkę za błędy, jeśli były, przepraszam i pozdrawiam. Nie było błędów, przynajmniej nie spostrzegłem żadnych takowych błędów. Ale ja mam jedną uwagę. Ja mam jedną uwagę, bo ja chcę wiedzieć, co dalej. W sensie, serio, ja chcę wiedzieć, co dalej. Bardzo fajnie tutaj to wszystko było zrobione, fajnie, fajnie, że tak powiem, po kolei i tak dalej, poogarniane, tylko ja po prostu tutaj się troszeczkę pomyliłem, bo tutaj było jeden drogowskaz, że do domu kolegi i tutaj nie zauważyłem w sumie żadnego, tu powinno być chyba jeszcze jeden taki po prostu jakiś, znaczy dobra, no to tam było nazwane, że dom właściciela, ja się po prostu pomyliłem, to jest normalna rzecz, że ja się pomyliłem. W każdym razie bardzo fajna mapeczka, dawno nie było mapki z fabułą i tak jak mówiłem, jeżeli dobijecie tutaj, pod tą mapeczką, pod tym odcinkiem 10 tysięcy łapeczek w górę oraz, tak jak mówiłem, wszyscy, ale to kuźwa wszyscy, którzy obejrzeli, zasubskrybują kanał. Ci wszyscy, którzy po prostu do tej pory ewentualnie nie subskrybowali, albo nawet jak subskrybowali, to żeby zasubskrybowali na nowo. Po prostu, jeżeli zobaczysz, że nagle będzie duży przyrost subów, to stwierdzę, okej, chyba zasubskrybowaliście, no to faktycznie robimy normalnie maratonik. Żeby potem nie było, że wbijecie 10 tysięcy łapy i powiecie maraton dawaj! A suby pójdą jeszcze bardziej w dół niż były wcześniej na przykład, albo w ogóle nie ruszą się, no i tak dalej. No to chyba się pokłócimy troszeczkę, coś czuję, ale dlatego dałem dwa warunki, a nie jeden. No. Dobra, wysadzimy sobie troszeczkę mapeczkę, bo tak, daję tutaj oczywiście ocenę 10 na 10, bo jest bardzo fajnie zrobiona mapeczka, z fabułą i tak dalej, bez jakichś tam błędów. Nie było jakichś nie wiadomo jakichś skomplikowanych faktycznie tych zadań na miarę moich możliwości, to mi się podoba, bo jak mapka jest na miarę moich możliwości, to jest jak najbardziej fajnie. Z czytaniem miałem trochę problemy, ale to normalna rzecz. I to w sumie tyle. Dzisiaj żadnych live'ów nie przewiduję z Minecrafta. Nie przewiduję, nie mówię, że nie będzie, tylko że nie przewiduję, ale jak dobrze pójdzie, to faktycznie może gdzieś wieczorem coś uogarniemy. To tyle ode mnie. Czemu mnie nie widać? Halo? Do następnego, moi drodzy. Trzymajcie się i wbijajcie do sklepu sklepiaj.pl. Nowy drop do 10 lipca. Zapraszam serdecznie. Miłego dzionka. Bajo!